Cześć! Z racji tego, że już niedługo mamy wiosnę, to przygotowałam dla Was propozycję takiego wesołego, wiosennego make-upu w odcieniach żółtych i z delikatnym dodatkiem błysku. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wykonać ten makijaż, to zapraszam Was do oglądania dalej. No i przechodzimy już do filmu. Mam już nałożony podkład i przygotowane brwi i teraz właśnie przechodzimy sobie do makijażu oczu. I sięgam na początek po paletkę taką czekoladową z Makeup Revolution. Dzisiejszy makijaż będzie w odcieniach żółtych, bardzo wymagających, więc też tutaj musimy się posiłkować bazą. Ale na początek sobie przypudruję tutaj ten obszar pod brwią i wybieram do tego cielisty cień. Możecie wybrać tak naprawdę taki, który macie. Ja proponuję z tej paletki albo ten na górze, jaśniejszy, albo ten. I teraz przechodzimy do bazy pod cienie, która nam podbije kolor. Jest to baza z Bell, która ostatnio bardzo mi się spodobała. Jeszcze raz wracam do pędzelka. Dzisiejszy makijaż twarzy i makijaż oczu będzie wykonany w całości pędzlami Hulu. Bardzo mi się podobają pędzle Hulu, dlatego, bo są trwałe. Nie zmieniają kształtu włosia, też to włosie się nie kruszy, jest bardzo miłe, nie podrażnia oczu, mimo tego, że stosuję je już długo. I też większość osób, które znam i które spróbowały tych pędzli, są zadowolone. Będę nakładać cień żółty również za pomocą tego samego pędzelka i chcę zacząć od tego przepięknego, słonecznego koloru. Wydaje mi się, że wszyscy teraz tęsknią właśnie za wiosną, za słońcem, za latem. No i ten kolor właśnie tak przypomina trochę lato. Zobaczymy, jak się uda zbudować tą pigmentację. Fajnie wygląda. I już właśnie nakładając ten cień, staram się go rozetrzeć tu u góry. Nakładam go, ale już tak mocno nie przyciskam tego pędzla. I wyraźnie widać, że tam, gdzie był nałożony na bazę, to przykleił się mocniej i właśnie kolor jest bardziej intensywny. Także jeżeli ktoś uważa, że baza nie ma znaczenia, No to tutaj mamy dowód na to, że jednak ma. Ta paletka, właśnie lata 80., ta przepiękna paletka, też ma fajne kolory, takie właśnie te żółte i pomarańczowe. Jest podobna do tej czekoladki, właśnie tak kolorystycznie. I jeżeli właśnie nie macie takiej palety, którą możecie wykonać taki słoneczny makijaż, no to polecam właśnie kupić tą. Dobra, no i sięgam po ten pomarańczowy i cały czas pracuję tym samym pędzlem. Nakładam niewielką ilość na sam koniec tego pędzla. W ten sposób. Nie trzeba mieć tych pędzli dużo. Wystarczą na przykład 3 albo 4 na początek. No i teraz sobie sięgam po błyszczący, jasny, żółty cień. Ten. Dolną powiekę również podkreśliłam za pomocą żółtego cienia. No i teraz przechodzę do tuszowania rzęs. Początkowo myślałam, że dołożę tutaj jeszcze jedną kreskę, ale taki efekt bardzo mi się podoba. Uważam, że jest taki świeży. No i co? Podkreślam rzęsy. Użyję do tego maskary z Bourjois. Teraz przechodzę sobie do makijażu ust. Rzęsy mam wytuszowane. Jeżeli macie taką ochotę, możecie również dokleić sztuczne. Ja dzisiaj pominę ten krok. I przygotowałam dwie pomadki. Pierwsza to jest pomadka z Eveline w takim przepięknym różowym kolorze. Myślę, że ona będzie fajnie uzupełniać ten makijaż. A druga to pomadka również kremowa, taka tradycyjna z Makeup Revolution. Ta akurat pochodzi z kalendarza adwentowego. Pokażę Wam zaraz swatche tych pomadek. Tak prezentują się te dwa kolory właśnie po nałożeniu na dłoń. Możecie na przykład zmieszać te dwa kolory, zrobić sobie takie ombre. I nakładam sobie na środek ust. I teraz przechodzę do pędzelka. Nabieram troszeczkę również na pędzelek. Ten pędzelek akurat jest z Donegala. To musicie mi wybaczyć. No i co? Jeżeli chodzi o makijaż ust, to jest on już wykończony. Jeszcze na środek ust dołożyłam pomadkę z Makeup Revolution, żeby stworzyć taki bardziej trójwymiarowy efekt. No i co? Tak prezentuje się skończony makijaż właśnie w takich słonecznych, wiosennych odcieniach. Mam nadzieję, że bardzo Wam się spodoba moja propozycja. Zachęcam Was do odtworzenia tego makijażu. Jeżeli na przykład zdecydujecie się odtworzyć ten make-up, to oznaczcie nas na Instagramie, używając hashtagów HorexGirls.